Nie chcesz ranić, ale też nie chcesz ciągle milczeć. Oto trzy zdania, które pomogą Ci wyrazić złość bez wybuchu. Pierwsze zdanie: kiedy to się dzieje, czuję złość, bo to dla mnie ważne. To proste, a jednocześnie mocne. Mówisz, co czujesz, a druga osoba ma szansę zrozumieć, dlaczego to, co robi, ma dla ciebie znaczenie. Drugie zdanie: nie podoba mi się to, co mówisz, robisz, chcę, żebyś to uszanował, a. To jasne i konkretne. Nie oskarżasz, tylko wyrażasz swoje oczekiwania. To klucz do zdrowej komunikacji. Trzecie zdanie: potrzebuję chwili przerwy, żeby się nie zagotować. Porozmawiamy za chwilę. To ważne, aby dać sobie czas na ochłonięcie. Złość to emocja, nie problem. Problemem jest to, że nikt nas nie nauczył, jak ją wyrażać. Zapisz, zapamiętaj, podaj dalej. A jeśli chcesz więcej takich zdań, zostaw komentarz.